Marcin Wrzosek po gali K S W pięćdziesiąt trzy na gorąco, Marcin, e, wrażenia po walce.
Wrażenia po walce są takie, że jestem bardzo rozczarowany werdyktem. Wydaje mi się, że pierwszą i trzecią rundę delikatnie na moją korzyść punktowałbym. Sędziowie widzieli to inaczej, jestem bardzo rozczarowany. Jestem, no, trochę jestem smutny tym, że werdykt i to jeszcze jednogłośną decyzją, no wydaje mi się, że to jest trochę skandaliczne. Muszę też obejrzeć na spokojnie tą walkę, bo widziałem ją tylko z perspektywy pierwszej osoby. Więc, więc ciężko mi tak naprawdę punktować, ale, ale jestem przekonany, że pierwsza i trzecia była delikatnie wskazaniem na mnie. Tutaj z tego miejsca chciałbym też zaapelować do włodarzy, do Maćka Martina, żeby dali mi rewanż na następnej gali, no bo wydaje mi się, że to jeszcze ostatnie słowo nie zostało wypowiedziane. Borys, tak naprawdę jestem też bardzo smutny, no bo tak naprawdę niczym mnie nie zaskoczył, wszystko przeszło tak, jak się spodziewałem. Bił słabiej niż jeszcze myślałem, był przewidywalny, szedł ciągle po jedną akcję, liczył, że mnie tym podbródkiem trafi. Ja dałem ciała, próbując go obalać tak naprawdę, ale czułem, że mam coś do udowodnienia. Pracowałem mocno nad grą zapaśniczą. Parę razy <laughs> fizycznie, po prostu jak go zrzuciłem z siebie, to przeleciał przez pół, z tego, z tego co pamiętam, nie wiem czy to, czy to się wydarzyło, czy nie, bo tak naprawdę nie oglądałem tej walki z boku, ale przeleciał przez pół ringu, że jak, jak szmaciana kukiełka. Fakt faktem, w bodajże drugiej rundzie sprowadził mnie, przez chwilę trzymał mnie w tej pół, półgardzie, próbował pójść po trójkąt rękami. Nie, nic nie zrobił, czego bym się nie spodziewał, uciekłem z tego, wstałem do stójki i nie pamiętam, jak się ta druga runda skończyła, ale no jestem, jestem trochę smutny, że werdykt poszedł na jego korzyść i myślę, że Borys sam wie, że tej walki nie wygrał i myślę, że jeżeli jest prawdziwym facetem, prawdziwym wojownikiem, to sam będzie chciał tego rewanżu.
Który moment w walce był dla ciebie najtrudniejszy?
Yy, tak naprawdę jedynym momentem, który czułem, że yy, wyślizgiwał mi się z rąk, to tak naprawdę kiedy byłem w tej półgardzie, no może to trwało minutę, maksymalnie, no nie, ciężko mi powiedzieć na gorąco, muszę tak, tak naprawdę obejrzeć tą walkę jeszcze raz, żeby y, mieć jakieś ramy czasowe lepiej ogarnięte. Ile, może mi wy mi powiecie, ile byłem na dole w tej drugiej rundzie?
Mam wrażenie, że około dwóch minut tam było, ale tak.
No to, no to faktycznie, no to druga runda była, z, mogła być jego. Bo druga mogła być jego. Pierwsza była moja, mocne ciosy, głowa mu odskakiwała. Widziałem po prostu, że on nie chce się bić, naprawdę. Często zawodnicy to mówią po walce, ale ja naprawdę w jego oczach widziałem, że on naprawdę nie chciał się bić. Nie chciał się bić, nie, w żadnej płaszczyźnie. W zapasy poczuł, że, że ja też potrafię te zapasy i leciał po te nogi. Po prostu Nie teraz.
A jak było z tym zmęczeniem?
Teraz jest czas dla was.
A jak było z tym zmęczeniem, Marcin? Bo jak słuchałam komentarza, to y, padło w którymś momencie tak, że chyba Marcin jest bardziej zmęczony od Borysa, a jak...
To jego narożnik też krzyczał, ale on był, on sapał jeszcze bardziej niż ja. Wiadomo, walka była w dość wys- wysokim tempie, więc kurczę, no jestem tylko człowiekiem, prawda? Tak samo Borys się zmęczył i, i też wydaje mi się, że on zmęczył się szybciej i bardziej niż ja.
Marcin, był taki moment, kiedy trafiłeś i było widać, że ten cios, jeden albo dwa ciosy weszły i on zaczął przez moment albo tańczyć, albo przynajmniej bardzo mocno odczuł ten cios. Dlaczego nie uderza?
Kilka razy. To by...
Okej, a ja widziałem gdzieś tam ten, ten moment mi utkwił w pamięci. Dlaczego nie kontynuowałeś dalej ataku uderzeniami, tylko poszedłeś po obalenie? Wytłumacz to.
Daj mi się nad tym chwilę zastanowić. Hmm. Myślę, że zadziałały instynkty. Chciałem, tak wychodząc z tej walki, mówię, kurwa, kurczę, przepraszam, wróć. Yy, po prostu chciałem, wiedziałem, że chciałem mu pokazać, że go obalę. Yy, w pierwszej rundzie bodajże mi się to nie udało, poszedłem po obalenie, w drugiej rundzie go chyba sprowadziłem. W trzeciej nie pamiętam już.
Duże rozcięcie.
Marcin, a jak to...
Nie trzeciej, tylko w trzeciej nie pamiętam, czego sprowadziłem. Trzecią rundę pamiętam, ale nie pamiętam, czego sprowadziłem.
Ja też nie pamiętam, w której to rundzie było.
Duże rozcięcie pojawiło się na głowie Borysa. Czy to było po łokciu w drugiej rundzie?
Jestem na sto procent pozytywny, że tak. Kilka rozcięć pojawiło się. Jak się tutaj pojawi, to zobaczycie. Jego twarz yy, nie wygląda zbyt yy, apetycznie. I jeszcze mniej niż przedtem.
Marcin, a jak...
Przepraszam, Borys, że jesteś jeszcze brzydszy niż byłeś przed walką.
Marcin, a jak to było? W...
Przypominasz jeszcze bardziej y, Hobbita. Ale tak jak mówię, jeżeli ja <laughs> tak, oczywiście zażartowałem sobie tam przechodząc koło Maćka, że kończę z tym, y, ale ja jestem wojownikiem. Ja tylko to lubię robić i, i robię to w miarę dobrze i żądam rewanżu.
Marcin, a jak to było?
Żądam, ja kurwa nie pytam o rewanż, ja żądam tego rewanżu. Jeżeli Borys ma jeszcze resztkę jaj, to sam będzie chciał tego rewanżu. Bo tak się, tak yy, mówi, że mnie skończy przed czasem, udusi mnie. Proszę was, to już nie ten poziom, no. On, no nie wiem, nie wiem, nie wiem co powiedzieć, to jestem po prostu zdruzgotany, no nie chce mi się w ogóle w tej chwili, yy, kurczę, już robić nic. <laughs>
Ale bójkę daliście niesamowitą i na pewno fani są...
To nie koronawirus, bądźcie, w ogóle załóżcie maseczki.
Fani są na pewno zadowoleni.
Fani może i są zadowoleni, yy, mam tutaj yy, za kamerami są moi przyjaciele, którzy przyjechali mi dopingować i czuję, że, że zabrakło właśnie dla, dla nich tej kropki chodzi.
Marcin, chciałem się dopytać jeszcze o tą drugą rundę, kiedy Borys dopinał te duszenie. Ty je czułeś, że one wchodzi, czy po prostu pozwalałeś mu się tam spompować?
Nie, czekałem aż przejdzie do bocznej, chciałem wyjść, sobie mam takie fajne wyjście yy, i czekałem aż przejdzie do bocznej, żeby wyjść i wejść mu za plecy.
Widać było, że go to duszenie nie kosztowało bardzo dużo sił. Czułeś później, że on opadł właśnie sił, kiedy, kiedy wstaliście już do stójki?
Tak, tak, wielokrotnie yy, jakby wskakiwał, że tak powiem, na tylną, jak się mówi slangiem yy, pięściarskim, wskakiwał na tylną nogę i, i unikał walki i po prostu widział, że nie ma, nie ma gazu. Był wolniejszy niż się spodziewałem i bił słabiej niż się spodziewałem. W klinczu był słabszy niż się spodziewałem i wcale nie ma aż takich dobrych zapasów, jak, jak twierdzi. Ma dobre, no ale nie aż tak dobrych. I, i na pewno nie, nie da rady w rewanżu mnie uśpić, tak jak nie da rady w tej walce. To ja go uśpię. I no trochę z, z, popsułem to sam tą walkę, idąc konse- zbyt konsekwentnie po to obalenie.
Jaką widzisz perspektywę?
Odpowiadasz na py- pytania. Nie, nie, Marcin, żartuję.
Nie, bo ja tutaj prowadzę y, Marcin Wrzosek Show.
<laughs> Dialog. Marcin. Marcin, e, jedno pytanie tylko ci zadam. E, Było rozcięcie, to było po zderzeniu głowami, czy trafiłeś łokciem? Bo dwa razy trafiłeś łokciami.
Trafiłem łokciem, trafiłem łokciem. Yy, jestem bodajże dwa razy zderzyliśmy się głowami. Nie mówię, że to było, yy, to jest walka. Tu się zdarzają takie rzeczy. Yy, kopnięcie też w krocze. Yy, celowałem w wątrobę, Borys po prostu się ochylił i tutaj też yy, nie, to nie było intencjonalne.
Jaką widzisz perspektywę czasową w takim razie? Kiedy chciałbyś wrócić do klatki?
Kiedy jest to gala?
ósmy, dziewiątego sierpnia? Jakoś tak.
Ale tylko rewanż z Borysem. Żadna walka na tę chwilę mnie nie interesuje inna. Co nie, yy, trzy rundy, ja jeszcze bym, chciałbym, żeby jeszcze były dwie rundy.
Dobra, to mamy official statement, a jak zacząłeś straszyć wszystkich, że odchodzisz z M M A i zakładasz kanał na YouTubie, powiedz, że obo... jedno i drugie to był żart.
Yy, powiedziałbym, że byłem pijany, ale nie byłem. Yy, oczywiście kanał na YouTubie yy, raczej nie teraz. Raczej yy, mówię, jestem wojownikiem i chcę kontynuować yy, swoim. Coś stało?
Gamrot wygrał.
Czym?
Przed czasem.
Przed czasem.
Przerwanie chyba.
A.
Sędzia przerwał, tak, tak, ale jest
Ręki mu nie chcę podać. Nie chcę mu podać ręki.
Nie.
parker rozbity.
Okej. Dobrze. No to fajnie. Miło się to skończyło, niestety nie dla mnie. Czuję, że werdykt był co, co najmniej krzywdzący dla mnie. Nie będę się odwoływał, nie jestem pipą. Dziękuję wszystkim, którzy mi kibicowali. Dziękuję wszystkim, którzy życzyli mi przegranej. Dla was też to robię, kochani.
Dziękujemy.
Dziękuję.